Alonzo Trevor Jones. Duch papiestwa. Przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, na nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Czytamy w drugim Tesaloniczan, drugi wiersz i czwarty. Nie można mówić o powszechnym duchu i sposobie postępowania papiestwa, nie wykazując jego jawnego samolubstwa, ogromnego egoizmu i absolutnego samouwielbienia, w stosunku do którego prawdziwe chrześcijaństwo jest bezpośrednim i zdecydowanym przeciwieństwem. Chrześcijaństwo jest całkowitym wyzbyciem się własnego ja i absolutnym zaparciem samego siebie. Do wszystkich ludzi na świecie Słowo Boże mówi: takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie. Przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Czytamy w liście do Filipian, drugi rozdział, od piątego do ósmego wiersza. Myśl, która tutaj określona jest wyrażeniem nie upierał się zachłannie. W innych tłumaczeniach bywa wyraźniej określona. Zwar- Zwarta uwagę, że w tekście źródłowym słowo harpagmon bardzo rzadko występuje i jest wyrażanie różnymi słowami. Na przykład Biblia Gdańska i Jakuba Wujka nie poczytał sobie tego za drapiestwo. Biblia Tysiąclecia nie skorzystał ze sposobności. Nowy Testament S K podaje nam, że on to, bytując w postaci Bożej, nie obstawał nieugięcie przy tym, by trwać W równości z Bogiem. Cytowane tłumaczenia i nowy przekład najlepiej oddają sens omawianego zagadnienia, ponieważ treść tej wypowiedzi związana jest z innymi wypowiedziami Pisma Świętego, odnoszącymi się do panowania, grabież, o której jest mowa w innych tłumaczeniach. Uwidacznia przemożne dążenie do uzurpacji, do panowania i rządzenia. Tekst uwypukla następującą myśl. Powinieneś mieć takie zrozumienie, masz mieć takie usposobienie, masz być przejęty takim duchem, ma ożywiać cię takie dążenie, jakie było w Chrystusie Jezusie lub było znamienne dla Jezusa Chrystusa, który, chociaż był w postaci Boga i był równy Bogu, nie upierał się zachłannie, nie uznał za stosowne, nie obstawał nieugięcie, nie skorzystał ze sposobności, nie wykazał się drapieżnością, aby być równym Bogu. To jest prawdziwe chrześcijaństwo i ono nie jest w żadnym sensie tożsame z papiestwem. Od samych początków papiestwa, a sięgają one czasów apostołów, albowiem tajemna moc nieprawości już działa. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział, siódmy wiersz. Aż do proklamacji też o boskości i nieomylności papieża ogłoszonej przez Piusa dziewiątego. Każdy krok w rozwoju papiestwa był manifestacją jego natury. Natury, która zachłannie, nieugięcie, stosując przemoc w drapieżny sposób, dążyła do panowania i zrównania się z Bogiem. Gdyby wszystkie te słowa określające jego dążenia, których nie posiadał Chrystus, napisane zostały dopiero po roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym, a nie w roku siedemdziesiątym, to i tak nie mogłyby lepiej i trafniej określić ducha papiestwa. Osiemnaście wieków tej najstraszliwszej duchowej ciemności w historii świata, w której nieprzerwany łańcuch ludzi opanowany duchem przemocy, z zachłannością dążących do tego, aby być równym Bogu, jest wystarczającym powodem do przebadania genezy papiestwa.
Kluczem, który pomoże nam zrozumieć ową tajemniczą moc nieprawości, są słowa zapisane w Piśmie Świętym. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom. A okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, i to do śmierci krzyżowej. Czytamy w Filipian drugi rozdział od piątego do ósmego wiersza. Jezus Chrystus jest Słowem Bożym. Słowa wyrażają myśli, dlatego Jezus Chrystus, Słowo Boże, jest wyrazicielem myśli Boga. Myśli Boga ujawnione są w odwiecznym postanowieniu, które urzeczywistnił w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Jezus Chrystus jest objawieniem odwiecznych postanowień wiecznego Boga. Jezus Chrystus jest odbiciem chwały swojego Ojca i odbiciem Jego istoty. Hebrajczyk, pierwszy rozdział, trzeci wiersz. Przez Niego Ojciec powołał do istnienia wszystkie rzeczy. Psalm trzydziesty trzeci, szósty, dziewiąty wiersz i Hebrajczyk, pierwszy rozdział, drugi wiersz. Ponieważ w Nim zostało stworzone wszystko, co jest na niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy panowania, czy nadziemskie władze, czy zwierzchności, wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Kolosan pierwszy rozdział, szesnasty wiersz. On podtrzymuje wszystko słowem mocy swojej. Wszystko na Nim jest ugruntowane. Upodobał sobie Bóg, żeby w Nim zamieszkała cała pełnia boskości. On jest tym jedynym, którego Ojciec miał już przy początku drogi swej. Przed wiekami byłam u Jego boku mistrzynią. Przypowieść ósmy rozdział, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i trzydziesty wiersz. On jest tym jedynym, którego początki Jego od prawieku, od dni zamierzchłych.
On jest tego samego rodzaju zrodzonym Synem Ojca i dlatego jest prawdziwą substancją istoty Bożej, gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Dlatego będąc w boskim prawie odziedziczył albo otrzymał od Ojca imię Bóg. Tak więc Jezus Chrystus na mocy boskiego i odwiecznego prawa stanowił faktycznie jedno z Bogiem, czyli był równy Bogu. Jednak chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu. Jak zatem w ogóle doszło do tego problemu? Co spowodowało, że jego myśli skłoniły go do porzucenia tej potężnej i wspaniałej godności być równym Bogu? Do nieobstawiania nieugięcie przy tym, by trwać równości z Bogiem. Co popchnęło, gdy do zmiany swego usposobienia, że dobrowolnie zrezygnował z tego przywileju, który od wieków prawie mu się należał. Jak to dobitnie wynika z omawianej w tym tekście istoty rzeczy, musiał istnieć ktoś, kto był odmiennego usposobienia. Ktoś, kto zachłannie i nieustannie upierał się, aby być równym Bogu. Był to ktoś, kto objawiał ducha pałającego chęcią zajęcia stanowiska równego Bogu. Był to ktoś, kto planował przywłaszczyć sobie prawa do równości z Bogiem. Kto to był? Czy można go zidentyfikować? Jeżeli tak, to znaleźliśmy klucz do zgłębienia tajemnicy nieprawości, czyli tajemnicy papiestwa, o której mowa jest w Piśmie Świętym. Tego kogoś można znaleźć w Biblii, nazywa go po imieniu i wystarczająco dobrze opisuje. Jego dążenia do przywłaszczenia sobie pozycji równej Bogu są przyczyną straszliwych konsekwencji, które zostały precyzyjnie przedstawione. To pomazany cherub, który zgrzeszył. Oto jego opis. Tak mówi Wszechmogący Pan. Ty, który byłeś odbiciem doskonałości, pełnym mądrości i skończonego piękna, byłeś w Edenie, ogrodzie Bożym. Okryciem Twoim były wszelakie drogie kamienie.
karneol, topaz i jaspis, chryzolit, beryl i onyks, szafir, rubin i szmaragd. Ze złota były zrobione twoje bębenki, a twoje ozdoby zrobiono w dniu, gdy zostałeś stworzony. Obok cheruba, który bronił wstępu, postawiłem cię. Byłeś na świętej górze Bożej. Przechadzałeś się pośród kamieni ognistych. Nienagannym byłeś w postępowaniu swoim od dnia, gdy zostałeś stworzony, aż dotąd, gdy odkryto u ciebie niegodziwość. Przy rozległym swoim handlu napełniłeś swoje wnętrze gwałtem i zgrzeszyłeś. Wtedy to wypędziłem cię z góry Bożej, a cherub, który bronił wstępu, wygubił cię spośród kamieni ognistych. Ezechiel, dwudziesty ósmy rozdział, od dwunastego do szesnastego wiersza. Nie chcemy się powtarzać, ale radzimy przeczytać tutaj inne tłumaczenia tego odcinka Pisma Świętego, aby bardziej wyczerpująco poznać tego, to zagadnienie. Ważną sprawą w tym rozważaniu jest zrozumienie, kim są cherubini i jakie zajmują stanowiska. W świątyni zbudowanej przez Izraelitów w czasie wędrówki przez pustynię były dwa przedziały: miejsce święte i miejsce najświętsze. Zasłony i ściany ozdobione były haftami przedstawiającymi cherubinów. Druga Księga Mojżeszowa, dwudziesty szósty rozdział, pierwszy wiersz. Tak samo ozdobiona była wewnętrzna zasłona oddzielająca miejsce święte od najświętszego. W miejscu najświętszym stała pokryta złotem Arka Przymierza, w której znajdowały się dwie tablice świadectwa, zwane inaczej tablicami przymierza, czyli dziesięć przykazań, nad którymi unosili się cherubini chwały nakrywający tron łaski. Wieko arki stanowiło tron łaski, a na jego krawędziach umieszczeni byli dwaj cherubini ze złota, zwróceni ku sobie, twarzami skierowanymi w stronę tronu łaski. Okrywali go swoimi skrzydłami. Nad tronem łaski unosiła się szekina, promieniująca blaskiem obecności Pana.
Bowiem On powiedział: tam się będę spotykał z Tobą i z ponad wieka będę z Tobą rozmawiał. Spośród dwóch cherubów, które są na skrzyni świadectwa. O wszystkim, co jako nakaz przekażę Ci dla synów izraelskich. Później, gdy świątynia w Jerozolimie została zbudowana, wszystkie jej wewnętrzne ściany, a także drzwi od wewnątrz ozdobione były wyrzeźbionymi figurami cherubinów, palmami i kwitnącymi kwiatami. Wszystkie te artystyczne rzeźby pokryte zostały złotem, a nawet wyłożone drogocennymi kamieniami. Wyrzeźbiono ponadto dwóch cherubinów wysokich na dziesięć łokci, a ich rozpostarte skrzydła miały dziesięć łokci szerokości. Skrzynia Przymierza wraz z tronem łaski i złotymi cherubinami stojącymi na jej krawędziach przeniesiona została ze świątyni namiotowej do nowej świątyni. Oba te ogromne posągi cherubinów włączono do świątyni Salomona i umieszczono w Najświętszym, a skrzydła cherubinów rozpostarto tak, że skrzydło jednego cherubina dotykało jednej ściany, a skrzydło drugiego cherubina dotykało drugiej ściany. Skrzydła środkowe zaś dotykały się nawzajem. Tak więc ziemska świątynia wraz z całym jej wyposażeniem była cieniem rzeczywistej świątyni w niebie. Została uczyniona zgodnie ze wzorem lub oryginałem, jaki Pan Bóg osobiście pokazał Mojżeszowi na górze. Kiedy w miejsce starej świątyni namiotowej miała być budowana nowa świątynia, Dawidowi zostało podane przez Ducha Bożego widzenie o rzeczywistej świątyni. Na tej podstawie Dawid uczynił plany budowli i jej wyposażenia, przekazując je do realizacji Salomonowi. W ten sposób świątynia na ziemi wraz z kapłaństwem, swoją służbą i wyposażeniem była cieniem albo odbiciem niebiańskiej świątyni, niebiańskiego kapłaństwa, jej służby i wyposażenia. Również figury cherubinów umieszczone na tronie łaski i skrzyni przymierza, a także pozostałe figury cherubinów umieszczone wewnątrz świątyni były tylko cieniem albo wzorem rzeczywistych cherubinów, którzy przebywają w niebie.
W niebie jest świątynia Boża. W tej świątyni służy Jezus Chrystus, nasz arcykapłan. W niej jest ołtarz kadzenia, na którym ofiarowana jest łaska Jezusa Chrystusa wraz z modlitwami świętych. W niej też znajduje się skrzynia przymierza Bożego Świadectwa, a nad nią tron łaski, na którym osobiście zasiada Bóg. Wokół stoją błyszczący cherubowie z rozpostartymi i zacieniającymi ją skrzydłami. W pierwszym i dziesiątym rozdziale Księgi Ezechiela zostały nam przedstawione widzenia, w których prorok oglądał wspaniałość niebiańskiego tronu i tego, który na nim siedział, a także otaczających go cherubinów. Czterej cherubini zostali szczegółowo opisani. Jeden z nich miał cztery oblicza i cztery skrzydła. Dwa z nich przylegały wzajemnie do siebie, a dwa okrywały ich tułowia. Przy każdym cherubinie znajdowały się żywe, złączone koła i wznoszące się wysoko razem z nimi, gdyż w kołach był duży żywot istot. A wszystkie cztery miały obręcze wysokie i straszliwe. Nad głowami żywych istot było coś w kształcie sklepienia, błyszczącego jak niesamowity kryształ, rozciągającego w górze nad głowami. A pod sklepieniem były rozpostarte ich skrzydła, nawzajem się dotykające. Każda żywa istota miała dwa skrzydła, którymi przykrywała swoje ciało. A gdy posuwały się, słyszałem szum ich skrzydeł, jak szum wielkich wód, jak głos Wszechmogącego, jak hałas tłumu, jak wrzawa wojska. A gdy stanęły, opuściły swoje skrzydła. I było słychać szum z nad sklepienia, które było nad ich głowami. Gdy stanęły, opuściły swoje skrzydła. A nad sklepieniem, nad ich głowami, było coś z wyglądu jakby kamień szafirowy w kształcie tronu. A nad tym, co wyglądało na tron, u góry nad nim było coś z wyglądu podobnego do człowieka. A wyżej ponad tym, co wyglądało na jego biodra, widziałem jakby błysk polerowanego kruszcu, z wyglądu jak ogień wewnątrz niego. A w dół od tego, co wyglądało na jego biodra, Widziałem coś, co wyglądało na ogień i wokoło niego blask. Jak wygląda tęcza, która pojawia się na obłoku, gdy pada deszcz. Tak wyglądał wokoło blask tego, co pojawiło się jako chwała Pana. Gdy ją ujrzałem, upadłem na twarz i słyszałem głos tego, który przemówił. Były to te same żywe istoty, które widziałem u stóp Boga Izraelskiego nad rzeką Kebar, i poznałem, że były to cheruby. Porównując tę pozycję z Pisma, z Daniela siódmego rozdziału dziewiątego wiersza, z Objawienia czwartego rozdziału od drugiego do ósmego wiersza i z Izajasza szósty, wie, szósty rozdział od pierwszego do trzeciego wiersza. Widzimy wyraźnie, że Ezechiel miał widzenie o żywym tronie żyjącego Boga, ponieważ cherubowie są nieodłącznie związani z tronem Bożym, a w ziemskiej świątyni cherubowie także nierozłącznie związani byli ze skrzynią przymierza. Dlatego też między cherubami uwydatniała się obecność Bożej chwały. Z tego faktu wynika ewidentnie, że skrzynia przymierza niebiańskiej świątyni musiała stać na tym samym miejscu, co w świątyni ziemskiej. I dlatego była ona fundamentem tronu żywego Boga. W świątyni ziemskiej skrzynia przymierza nazwana była również Arką Świadectwa, gdyż w niej złożone było świadectwo Boże, czyli dziesięć przykazań. Pan, spisawszy je własną ręką, dał Mojżeszowi, aby złożył je pod tronem łaski, nad którym pomiędzy cherubami przebywała chwała Boża. Stosownie do tego skrzynia świadectwa niebiańskiej świątyni, nad którą jest tron łaski, ze stojącymi po obu bokach cherubinami, musi nosić tę samą nazwę. W niej mieści się bowiem Boże świadectwo, czyli dziesięć przykazań, których kopia złożona była w ziemskiej arce. To święte prawo, czyli dziesięć przykazań, jest zaledwie pisemnym wyrażeniem charakteru tego, który siedzi na tronie. Dlatego o nim zostało napisane.